Cześć, ja nazywam się Łukasz Białecki, jest mi niezmiernie miło mogąc gościć Was na kanale Flavour Design. Dzisiaj porozmawiamy sobie o etui od Supcase'a, o Unicorn Beetle Pro w wersji MAG. I to jest etui zupełnie w zasadzie przebudowane pod wieloma względami od poprzedniego wariantu Unicorn Beetle Pro, tego jeszcze bez magnesu, dlatego musimy koniecznie sobie to obejrzeć i koniecznie sobie o tym porozmawiać. Jak widzicie, mamy tutaj tak konkretne etui, tak dobre etui, tak potężne etui, że nawet opakowanie dostało bardziej przystające do telefonu niż do pokrowca na telefon. Bardzo fajnie wykonane, bardzo ładne pudełeczko, w którym kryje się fenomenalny case. Case jeden z najmocniejszych w swojej klasie, case, który ja bardzo lubię i bardzo chętnie zaraz Wam o nim opowiem. Specjalnie chciałem pokazać Wam, jak to jest wszystko zapakowane, jak fajnie to wszystko jest przygotowane, ponieważ rzadko się zdarza, że tak fajną formę opakowania, gdzie samo pudełko po prostu już jest ładne, dostają pokrowce na telefon, a nie same telefony. Jedno się nie zmienia, Unicorn Beetle, chociaż tutaj nazywany teraz w skrócie już UB Pro, jest dalej case'em 360, wyposażonym dodatkowo jeszcze w holder do paska. Ten nie uległ szczególnemu przemodelowaniu, dalej mamy obrotowy klips, dalej mamy ten sam system mocowania i naprawdę fajne, przyjemne tworzywo o bardzo dużej sztywności, o bardzo dużej wytrzymałości. A etui zmieniło się może nie o 100% od względem wariantów poprzednich, natomiast zmieniło się sporo. Przede wszystkim dostało wspomniany ring magnetyczny i ten ring magnetyczny też zamienił kickstand, który był w poprzednich wariantach tego urządzenia. Czyli nie ma już wysuwanej nóżki, to ring magnetyczny zmienia się również w podstawkę. I to dzięki niemu możemy sobie to etui oprzeć przed sobą na biurku i bez pomocy rąk móc korzystać dalej sobie z telefonu. Etui 360, jak wspominałem, czyli okalające nam telefon z każdej strony. No i przez to też w konstrukcji oczywiście nietypowe w dalszym ciągu, czyli składa się to z dwóch części, co już Wam śpieszę zademonstrować. Ramka, która będzie nam chroniła ekran i korpus, który będzie chronił no w zasadzie resztę. Chociaż troszkę do spółki z ramką, co zaraz pokażę. No sama ta ramka tak naprawdę już gwarantuje nam pierwszy dystans pomiędzy samą obudową urządzenia, a w zasadzie już światem zewnętrznym, tak? No i ta ramka nie jest oczywiście tylko ramką, tylko jak widzicie mamy tutaj również poliwęglanową szybkę. Ona oczywiście w 100% będzie przenosić dotyk, nie będzie zakłócać też czytnika linii papilarnych. Telefon zostanie w pełni funkcjonalny. No ale jak to wszystko prezentuje się na urządzeniu? Zobaczmy. Najpierw wpinamy sobie telefon, w tym przypadku iPhone 15 generacji, do owej ramki. Następnie ramkę umieszczamy oczywiście w korpusie. Tutaj ta konstrukcja nie zmienia się ani trochę.
Zmienia się po prostu, jak powiedziałem, design urządzenia nieco i kilka jego cech związanych z funkcjonalnością. Dociskamy sobie krawędzie, jak to zwykło bywać też w poprzednich wariantach. I w tym momencie mamy w pełni zabudowane, zamknięte urządzenie. Oczywiście to nie jest case wyposażony w jakąkolwiek tam, nie wiem, normę IP, nie mówiąc o wysokich standardach, typu tam 68. To nie jest w ogóle szczelne etui. O tym trzeba pamiętać. Czyli ono nie jest ani pyłoszczelne, ani wodoszczelne. Ponieważ no, mamy tutaj otwarte przestrzenie, czyli na przykład chociażby głośnik, tak, do rozmów musi mieć tu nacięcia, czyli ta szybka tutaj poliwęglanowa, ona nie jest pełna, tak, tylko posiada wycięcia w górnej swojej części. Złącze ładowania, choć za zaślepką, taką, która będzie chronić przed brudem, mimo wszystko jakimś kurzem, pyłem, no to jednak ta zaślepka nie jest też uszczelniana. Głośniki zupełnie otwarte i otwarte oczywiście tutaj dostęp do aparatu. Także mamy etui, które jest super odporne na uderzenia i oczywiście przeszło drop testy i dostało ten certyfikat Military Standard 810G przy metodzie 516.6, czyli no dosyć standardowy, ale świadczący o bardzo dużym stopniu ochrony, czyli upadki tam z około 1,20 m, 1,5 metra na twardą powierzchnię, no w zasadzie nie powinny zrobić wrażenia na telefonie, który jest zabezpieczony takim pokrowcem. Jeśli chodzi o design, mam wrażenie, że Supcase nawet troszkę się uspokaja. To etui, słuchajcie, jest moim zdaniem bardzo, bardzo schludne. Od Supcase'a wychodziły już pokrowce, które były takie mocno nabudowane w każdą stronę. Dużo zmian faktur, dużo różnych takich tekstur, dużo żłobień. Tutaj, jak zwrócicie uwagę, jest całkiem, całkiem spokojnie. Mamy wstawki imitujące karbon. Mamy tu jakby też jakieś takie żłobienie wokół tego pierścienia. Natomiast właściwie to nie żłobienie, to są takie linie, pasy, ale one są tylko nadrukiem w zasadzie. Nawet to nie jest zmiana faktury. Pozostały takie charakterystyczne wypustki, ale one są fajne, bo sprawiają, że to na nich w tym momencie, kiedy odkładamy w ten sposób telefon, opiera się w zasadzie całe etui, także te znowu z tworzywa warstwy, one po prostu nie porysują się tak łatwo w sytuacjach takich, o, kiedy przesuwamy sobie gdzieś telefon po blacie. Ekran oprócz oczywiście warstwy poliwęglanowej, no dostaje bardzo wysoki rant. To jest super plus, bo też jeżeli stanie się coś takiego i telefon nawet upadnie nam w ten sposób ekranem w dół, no nic się nie stanie, no jesteśmy daleko tak naprawdę jeszcze od tego, żeby on się zetknął z powierzchnią. Z drugiej strony no, trzeba brać poprawkę na to, że taki feeling podczas używania codziennego No troszkę się zmienia, bo przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że ekran jednak jest na równi z krawędzią, a tutaj ta krawędź wystaje do góry, także no zwłaszcza przy samych brzegach ekranu, wyświetlacza, no gdzieś troszkę się zmienia ta ergonomia, no trzeba to przyznać, trzeba o tym pamiętać. I ja też na to waszą uwagę zwracam, bo może to komuś na przykład przeszkadzać, jeśli nie, no to pamiętając o tym, jakie to daje korzyści, no to ten mały taki minusik jest do przełknięcia, uważam. I do przyzwyczajenia się też na pewno, że właśnie ten ekran jest jednak w zagłębieniu, więc jeżeli chcemy tam wywoływać różne funkcje, te skróty takie ekranowe, no to trzeba się do tego po prostu przyzwyczaić. A przechodząc teraz jeszcze do kluczowej funkcjonalności, którą otrzymało to etui, czyli magnes. Ten jest wściekle mocny. To jest bardzo duży plus tego pokrowca. Naprawdę mocny magnes. Jasne, żeby to wszystko było naprawdę solidne, no to mocny magnes powinien być po obu stronach i uchwytu, i telefonu. Natomiast czasem bywa, że te ringi magnetyczne w pokrowcach są słabe, po prostu najzwyczajniej w świecie. I nawet jeżeli mamy mocny magnes gdzieś tam w uchwycie samochodowym, no to i tak nie do końca bym był spokojny, czy to, nie wiem, nie zleci mi pod nogi na jakimś wertepie. Tutaj ten magnes jest naprawdę, naprawdę solidny. Trzyma to się naprawdę dobrze, pomimo że też przecież sporo waży, bo no też nie oszukujmy się, tak? No to jest etui, które swoją wagę ma. To nie jest tak, że zakładamy tego typu pokrowiec, jakby się nic nie wydarzyło. No nie, no iPhone jest sporo cięższy na przykład już w tym momencie. A mimo to naprawdę, tak jak widzicie, genialnie trzyma się na takiej ładowarce. No i właśnie w dodatku jeszcze zamienia się w podstaweczkę. Bardzo sprytnie. Tu mamy taki po prostu zatrzask uwalniany zapadką, jeden ruch i otwarte. Czy to jest najlepszy kickstand, jaki widziałem? Nie, ale biorąc pod uwagę, jak sprytnie jest połączone jedno z drugim, czyli ring jednocześnie po prostu ma podwójną funkcjonalność, to ode mnie naprawdę duży plus mimo wszystko. Jasne, mógłby się troszeczkę zatrzymywać pod różnymi kątami, może jeszcze na przykład do 90 stopni składać, byłoby jeszcze przyjemniej jak dla mnie, ale i tak jest nieźle i tak najczęściej tego typu właśnie kąt gdzieś powinien nam wystarczyć, tym bardziej, że no to jest też dodatek tak naprawdę. Nie dlatego kupujemy to etui, to może być coś, co przekona nas do tego pokrowca, ale nie jest samo w sobie jakimś szczególnym game changerem. Najistotniejszy jest poziom ochrony i wygoda w codziennym użytkowaniu, która na pewno jest bardzo, bardzo wysoka. To etui świetnie leży w dłoni. Telefon nie rośnie w nim aż znowu tak bardzo, żeby to stało się niewygodne do trzymania. Oczywiście no, to Wam pokazuję akurat na przykładzie iPhone'a 15 generacji podstawowej wersji, czyli telefonu dosyć małego. Im większe będzie urządzenie, które włożycie w Unicorn Beetle Pro, no to tym większe stanie się to ostatecznie. Więc jeżeli włożycie tutaj iPhone'a Pro Max, no to całość będzie no rzeczywiście już dosyć spora. Natomiast no, myślę, że przeciętny dorosły człowiek i tak sobie spokojnie z tym poradzi.
No a sam grip po prostu, czyli jakby takie poczucie pewności w uchwycie jest naprawdę, naprawdę fajne. Ta ryflowana powierzchnia tutaj na brzegach, właśnie taka zmieniona troszkę faktura sprawia, że rzeczywiście to nie prześlizguje się po palcach, to trzyma się przyjemnie i bardzo pewnie. Przyciski chodzą rewelacyjnie. Nie czuć żadnej praktycznie różnicy między nagim urządzeniem a tym jednak naprawdę dużym, nabudowanym case'em. Czuć kliknięcie, słychać kliknięcie, także posługiwanie się telefonem na co dzień będzie mega, mega wygodne. Schowany też za zaślepką jest przełącznik tutaj na obudowie. No dla jednych to będzie plus, dla drugich minus. Jeżeli często korzystacie, no to może to być mała uciążliwość, że trzeba go otwierać. Jeżeli rzadko z niego korzystacie, no to powiecie, że super, no bo jest chroniony. A to też przecież taki newralgiczny, mechaniczny element, który chronić warto. I ostatnia rzecz, na którą tylko chcę zwrócić waszą uwagę, to osłona wyspy aparatów. Ta jest rzeczywiście obudowana dobrze, natomiast nie jest podniesiona zupełnie do góry. Trzeba pamiętać o tym, że tutaj w zasadzie ta osłona, ten rand wokół wyspy aparatu schodzi się prawie że na płasko z obiektywami. Prawie że, także mamy tutaj takie obniżenie powiedzmy o milimetr w głąb, także znowu jeżeli odłożymy telefon w ten sposób, aparaty nie dotykają powierzchni, natomiast są gdzieś blisko, no i nie są w żaden sposób akurat w tym przypadku, w tym pokrowcu chronione. Także rada ode mnie, jeżeli zdecydujecie się na UB Pro Mag, warto przemyśleć również jakąś fajną ochronę aparatów, są po prostu protektory z hartowanego szkła, czy jakieś takie kamringi, aluminium plus szkło naklejane. Warto coś takiego przemyśleć, no bo skoro potrzebujecie tak mocnego case'u, to prawdopodobnie warto byłoby zadbać również o aparat, który został tutaj odsłonięty, no żeby zapewnić maksymalną funkcjonalność, pełną funkcjonalność aparatu, no ale jednak przez to narażony na uszkodzenia. No i na koniec jeszcze tylko holder, tak dla podsumowania, jak to wygląda, jak to się spina. No to jest bardzo fajna rzecz. Być może dla niektórych z Was zbędny dodatek, ale z drugiej strony zapewniam Was, że docenicie go dopiero wtedy, kiedy Wam będzie potrzebny. Kiedy okaże się na przykład, że idziecie sobie gdzieś w góry, jakieś kempingi, jakieś takie bardziej outdoorowe klimaty i potrzebujecie zawsze właściwie mieć wolne ręce i wszystko fajnie i wygodnie przymocowane, no to czy do paska, czy do plecaka, gdzieś do szelek na przykład. No w zasadzie wszędzie, gdzie tylko da się to zaczepić, to to się zaczepi. I ten klips jest naprawdę mocny. Także w różnych sytuacjach, w różnych miejscach naprawdę możemy sobie to przymocować. A dodatkowo też pamiętajcie, że w ten sposób to wszystko złączone razem, ekranem oczywiście wszystko złożone rzecz jasna w stronę tego holderu, no to zabezpieczenie jest mega, mega mocne. No w tym momencie z wyświetlaczem nic się nie może dziać, więc możemy to wrzucić sobie dosyć śmiało, gdzieś na przykład z jakimiś innymi gratami. Nic złego wydarzyć się już w tym momencie nie powinno. Jeszcze mocniej są w tym momencie nabudowane wszystkie rogi Także solidna, solidna ochrona, naprawdę w takim już zestawieniu, no to potężny pancerz. Nie tylko wygodny po prostu holder gdzieś do paska, ale no rzecz znowu jeszcze podnosząca potencjalnie właściwości ochronne takiego całego zestawu. A zatem mam nadzieję, że udało mi się zainteresować Was tym małym czołgiem UB Pro Supcase, wersja magnetyczna. Bardzo ciekawy case dla wszystkich z Was, którzy potrzebują naprawdę bezkompromisowej ochrony. Gorąco polecam. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.